Cześć wszystkim, z tej strony myraelus i kolejny raz widzimy się w Medal of Honor Warfighter, znowu w trybie multiplayer, ale tym razem będzie to inny tryb, nie będzie to Combat Mission, czyli przejmu- podkładanie ładunków i obrona ładunków, ale tym razem będzie to Sector Control, czyli mamy do zabezpieczenia trzy sektory na mapie są.
For the motherland.
O, fuck, skąd? Dzięki, stary. Wow, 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 ale przez szparę tu ktoś nadupia. Dobra, wchodzi tylko tutaj. Dorwali go czy nie? Fuck, straciliśmy. Czy tam ktoś jest? Zobaczmy. Ta, jest ktoś. O, fuck! Czy zginąłem od własnego granata? No, fajny żal, że się granat odbił. Przyjdzie odrzucać. Dobra, jestem, idziemy przejąć C. Dostaliśmy z rakietki. No przeważnie mam tylko do mortaru odblokowuję, tylko raz miałem rakietę i niezbyt zrobiłem z niej pożytek. Tam gdzie? Śpi. Kurczę, nie wiem, bo cały czas jak na początku widzieliście mój pierwszy filmik, Fras mi nic nie przycinał, szło naprawdę gładziutko. Fuck! Stary go, mój stary, mój typek go powinien widzieć. Dobra, zrobimy im tam... Dobra! Poszło rakiety. Dobra, tu poczekam, żeby mój się mógł zrespić na mnie. Dobra, zrespił się. Fuck, są na dole. Plecy. Jest, kurwa, ogarnąłem. Dobra, mam tu na plecach typa. Coś jest. Wow, fuck! Skubany. Ale wiedziałem, że tam ktoś na mapie przynajmniej biegł. Mój żyje, czy nie? Jest tutaj gdzieś. Ale nie zrespimy się zbytnio. No, dobra, zginął chyba. Panowie, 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 ruszamy się. Trzeba im pomóc na tym C. Fuck, ale snajperzy widzę nadupiają ostro. Oh fuck.
Kurwa, panowie, ja mam zeza. I to w chuj. Dobra, mu się zrespił. No. Patrzcie mi, skąd on strzelał niby z tej snajperki? Lol, on tam gdzieś schowany. Jebany mnie wypatrzył. Niezły. Dobra, T C chyba nie damy rady już. Czekaj. Zastanawiam się, czy damy radę jeszcze T C odbić tam jakoś. Martwię się tym snajperem, co mi wcześniej zajebał. O fuck! Kurwa, granat. On przeżył tam tego granata, jak on go tam przeżył? Dobra. Kurwa, tak jak na początku, jak zawsze szło gładko, fajnie. O, o, fuck. O, fuck, dostałem alarm, że strzela niby do moich. Ale... Tutaj typek wchodził. Oj, co jest grane? Co, czemu znowu przycina? Dobra. Gdzie go zabił, powinno pokazać. O, fuck! Teraz to nie wiem, co się po prostu stało. Granat, granat, przecież szłem normalnie i... Zaczęło po prostu ścinać jak cholera znowu. Nie rozumiem czemu. Tylko, że przed chwilą szło wszystko gładko, zajebiście. I teraz... O kur... Nie, to już lagi mam. Bo ja bym się zdążył schować, a cofnęło mnie. Poczekajcie, wrócimy po chwil- krótkiej przerwie. No nie wiem, co jest grane, wam powiem szczerze, bo wyłączając Frapsa nic mi nie ścina. I przy okazji od razu skończyła się gra. Jak go wyłączam, śmiga, zajebiście, wszystko fajnie. A załączam, to... Nie wiem, zaczyna mi przycinać. Nie rozumiem czemu. Dobra, to nic... O, to jest jakiś cały klan gra. No i są wszyscy razem? To wszyscy są w przeciwnej drużynie. Hmm. Masakra troszeczkę.
A nie było tak źle, sześć na siedmiu. Dobra, widzimy się po krótkiej przerwie. Okej, jesteśmy z powrotem. Teraz myślałem, że jeszcze raz pogramy w ten sektor control będzie, ale tym razem jest to hotspot. Są to mamy pięć miejsc, gdzie w każdej chwili mogą się zrespić możliwe ładunki. I w ty, albo tych ładunków będziemy bronić, albo je będziemy atakować.
Załadowany i gotowy.
My będziemy bronić akurat. Dobra. Teraz tylko gdzieś... Panowie, ruszać się, ruszać się, kurwa. Aha, bo tu będzie jeden ładunek z tego co wiem. Gdzieś tu się będzie zrespił, więc zaraz się okaże. Za chwilę będzie gdzieś się zrespi. O, fuck! Przy jednym zginąłem. Aj, kurwa, w złym, w złym kierunku. Gdzie to może być? Aj, dostał skubany, udało się trafić z granatnika. Tylko już nie mam naboi. A, mamy tego bronić, tutaj jest. Oni... O, fuck! Wchodzą, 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 wchodzą. Udało się. Jak panowie, jak nam panowie ogarną tamtą stronę, to kurwa. Dobra, tutaj ktoś ogarnął. Ten... Fuck, plecy? Nie, to nie plecy. O, fuck! Szybko! Zaznaczmy mortarem. Żeby nie mogli zbytnio tam podejść. Ale teraz nie wiem, jak mnie niby trafił, bo za ścianą kurwa byłem. Skubany. Polak. Dobra, szybki. O, fuck! Panowie, kurwa. No nie mówcie, że stracimy już ten pierwszy. Chuj wie, gdzie oni są tutaj. O, fuck! Dobra. No rozbrajaj, rozbraja to co, kurwa? Dobra, ubezpieczymy go.
Fuck. Co jest? Kurwa, predator. No nie da, nie osłoniłem kumplowi dupę. Zjebałem, no. Cóż, kurwa, poradzić. Mam nadzieję, że ogarniemy następne, kurwa. Ładnie nam szło. Prepare to defend. Widzicie, mamy wszędzie teraz napisane prepare to defend. I w, nie wiadomo, w którym miejscu się zrespi i będziemy musieli danego punktu bronić. To najlepiej jest... Gdzie jest? Gdzie jest? O, patrzcie, nawet tutaj. A to my widzimy. Ogólnie gdzie tutaj... Tu gdzieś jest snajper. O, gdzie on jest? No wyskocz. Wyskocz, wyskocz, kurwa, z tego okna. O, fuck. Idą. LOL! O, fuck. Fuck, już podłożą. Nie, poczekajcie, tam był mój, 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 mój. Powiedz, że ogarniesz, stary. Dobra, podłożyli. Ni chuja. Musieli podłożyć. To już myślałem, wiesz, kurwa. Jeszcze radar nam rozkurwili. Dobra, on nas obiega. Nic ci, kurwa, nie da rady tędy? Jakoś to kurwa obiec. Ciśnijcie. Granat. On czysto w głowę dostał. Dobra, zabiłem go. Ale to kto mnie zabił? On mnie zabił? Nawzajem się zabiliśmy. Centralnie w głowę trafiałem. No kurczę, no nie mówcie, że przegrałem. O, fuck. No to lipnie wam powiem. Lipnie. Nic szczególnego nie pokazaliśmy. Kurwa, dwa preda... On był na tej tarczy, fuck. Jak sto procent H P? Przecież dostał kilka razy. Co oni na tej... O fuck, plecy. Dobra, snajper, ale nie trafiłem tego, co tam szedł. Stary, idą do ciebie. Dobra, chyba żyje. Defend. Dobra, lecimy do... Musimy wybronić ten ostatni obiekt. Jak ten wybronimy, to wprawdzie jeszcze będzie kilka.
No nie mówcie, że on nas wszystkich ściągnął. Już jest defuse. Dobra, mortar i chuj. Oj. Nie, ten kurwa początek dobry, a... Gdzie on jest, kurwa? Dobra, śpi. O, fuck, dobra, znalazłem typa. Gdzie to jest? Skąd? Strzał na ple... Na plecy musiałem dostać. No kurczę, przypuszczam, że przegraliśmy, bo wątpię. Defuse bomb. Kurczę, no. Z leksze nas rozjebali. No ale trudno, no. <laughs> Mówi się po prostu trudno i tyle. O, nie było tak źle, siedem na osiem. Byliśmy prawie, prawie... Nie, u nas byliśmy najlepszą drużyną. Oj, trudno. Ale wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie.